Король Зігів людина шляхетного походження, який оточував себе людьми підлого стану, звернув увагу на успіхи Геральта в кулачному бою. Він запропонував йому взяти участь у черговому турнірі. Це мали бути бої для особливо обраних чоловіків. Слава і винагорода учасникам були гарантовані. Зіги вечорами з'являється перед корчмою, і саме там Геральт знову зустрівся з ними. Wyszlałeś moją propozycję? Tak, witaję ludzie. Rozpoczynajmy. boi. Ja jestem gotowy. ci wszystko po drodze. Mów. Wiesz, z czego smutnie sam? Z niczego. Ej, to już Nie pojęłeś się. W Dolinie Bondaru są tylko herfijko. dwa miasta, które warto odwiedzić: Bondar, słynący z najładniejszych dziwek na północy i Wloca. Gdzie są organizowane najlepsze walki? Kto je organizuje? Oficjalnie nikt. Ale jak ktoś się dobrze zakręci, to i niejedno jedno zobaczę. Czasem zarobi, a czasem straci. Ja wystawiam własnych zawodników. Upatrzyłem ciebie i nie pożałujesz. No chodź! A teraz chodźmy tam, gdzie chłopiec staje się tyle Stać! Nie poznajesz jego króla? Ciebie tak. Ale ten drugi? Wygląda na niebezpiecznego. zigi król innych nie zatrudnia. Tak, ostatnio żeś przeprowadził parobka, co go po kwadransie połamanego wynieśli. Teraz będzie inaczej. Zobaczysz, sam komendant postawi na niego majątek. Dobra. Ale jak mam go przepuścić, to musi zostawić żelastwo Całe. Tak, ja Już jesteś bogaty. Broń będzie czekała w skrzyni przed bramą. Tak, Dzi, nas rodzimy. No, Zigi, ty widać, nie Loredo. We własnej osobie. Pozwala na walki? Pozwala? On je organizuje! Tutaj stawia się wielkie sumy. Ostatnio trochę mi nie szło, ale dzięki tobie ludzie sobie przypomną kto to jest Ziggy król. Tylko mnie nie zawiedź. Ну добре. Так, і ти за Зігі. Фкаємося. В резиденції Лоредо. Хоча я не хотів сюди йти, ну я думаю, це завдання другорядне. Ааа, ну да, тут така собі резиденція. Немаленька. Patrzcie, patrzcie! Zigi Boazen wróci! I to w wielkim stylu! Przyprowadziłem zawodnika, o którym wkrótce będzie głośno. Zabójca potworów? Jak go namówiłeś do tych bijatyk? Zigi Król ma swoje sposoby. Ciekawie się zapowiada. Za chwilę stworzymy historię Mordobicia we Flotsam. Po wsiach będą krążyły pieśni o Zigimigralcie. Ty tylko wygrywaj, a ja zajmę się resztą. Gotów? Koniecznie, mm -hmm. gotowy? Wspaniale! Jeszcze będziesz mnie nosił na rękach! Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie suchy. Mówią tak na niego boleje, dopóki wszystkie soki nie wypłyną. Może suchy się zmoczy. Wryja go! Teraz будь будет кисточки хрустить. Да, блин. Ну, ты сука. С, Д. А, С. Оп. Да, А. Да, Успеваем. Такие таки, конечно, С. Все. Так вы Комбинации не замудренные. SD skórny se la! się, wpadła na noha. O. Z nosaciny. Pięknie, żeś mu facjatę przerobił. To kto następny? Mitko raz ci pierdolne. Zwykle jedynie go cios wystarczy. Dawaj. Postaram się sprawdzić jak wygląda drugi. Powodzenia! go! О, оце це уже побільше. Ой, блін, промазав. Тупо ті даже кнопки нажав. Нормально. А лупи він добре мене. Тут комбінації не замудрні. Ишпи. О. Давай. Ви, вообще срача виписали. Rębunę rębunę. Dawaj, Musik, Wedmuzyk. Musik, Jesteś odkryciem mojego życia! Widzę! Jesteśmy dla siebie stworzeni. Jako żywo! Ale przed nami jeszcze długa droga. Twoim następnym przeciwnikiem jest życie zwany kutase. Nikt go nie lubi? Łachem z Да, башка теперь кутасов. Давай! Давай. Прям Майк Туся. Ведь муся сейчас усіх вас накажу. Взял, бичок добрий. З мы такими. Ооо! Черешню. На. Я ще эликсирив не до речь. Так бы вообще бхана была. Nie daj mu się! Nie! Opsie tupa! raz takie po mnie popale! DAWIZ skurwya! No! mój! Jeszcze tylko jeden i jesteśmy sławni i bogaci! To? Zdenek. W bójkach to mniej niż we czterech się na niego nie porywają. Ja jestem sam. Właśnie. Wiedźminie! Hey. Pozwól do mnie. Piękna technika. Dzięki. Zbliża się ostatnia walka i wszyscy odstawiają pewniaka. Ciebie. Oprócz mnie. Dlaczego czego zmieszasz, Loredo? Zdenek ma wygrać. Ale tak naprawdę to my wygramy. Trzecia część puli jest twoja. I to nie jest propozycja. Ty ponia, chce nas podkupić. Nie, widzimusic nie lega. Jest. Ja rozumiem. Jesteś już Nie obchodzi mnie twoje zdanie. Masz przegrać. z się przed nią. Tочно. Właśnie o tego monacha. Lechty. Do ręki napisz. Він схожий на накера, да? Напишіть. Лисий накер, на тобі на Одесу. Одеса, мама. Хоп-хоп. Без шансів, Тупо без шансів. На. джеб тобі. Хоп. Двоечка. Під сраку дали. І... Короночка. Давай відьмусік. мусик. Zakrywaj, ten Rebrał, że pościgał. Nie daj mu się! kontrolnej kontrolny na kieru. Płacz. Masz swoje pieniądze. Straże odprowadzą cię do bramy. Pożałujesz tego. A nie mówiłem, że wygramy? Masie tego nosa. Po prostu daj mi te pieniądze. Najpierw zabawa w każdej karczmie darmowe kolejki. Że o dziewuchach już nie wspomnę. Wychędosz je w moim imieniu. Все, ми завалили. Так, речі, стой, забрати речі. Ага. Вітцівський клуб. Квест виконаний. Друзі, вітаю вас. Не забудьте повдягати своє спорядження. Бомби, картеч. В принципі, більше нічого не надо. Так, FKMся. І біжимо в корчму. Вроде там казав же ж нам заглянуть в корчму. Та, це такі якісь На. No. Посік їх як ковбасу от коменданта Лореде тоже. Ні. Та все, відкривай. Хвай меча. Непозор мене. Забіжимо у корчму. І по-моєму ще з цього поім'яв і яскер. Ні? Добре. Давай спустимося. Це ще не проригався. Де нас це? Парніша. Ага, ні, щось не видно. Броня. Добре, друзі. Я думав він уже тут. Будемо закінчувати цей квест. Пишіть коментар, ставте лайк. Якщо сподобався такий формат проходження квестів, наступний квест буде за тролем. Всім пока-пока.